Przeze mnie jako przedstawiciela władzy samorządowej, że w mojej gminie będę robił tak, tak i tak, to zmiana tego poglądu po roku może nastąpić, bo przecież to nie może być tak, że, że ja powiem, że nie będę rozwijał e, szkół na przykład i tak dalej. I, ale zaraz, no więc jeżeli nie zaszły, no bo pan mnie pyta, czy białe jest biała, czarne jest czarne. Tak, generalnie zasada jest taka, to co jest, to co jest prezentacją mojej decyzji jako przedstawiciela władzy samorządowej i nie zaszły żadne okoliczności, to, że tak powiem, decyzji czy prezentowanego zdania trzeba dotrzymywać. To jest generalna zasada. I teraz tylko jedno zdanie. Jeżeli od tego czasu, w którym ja to zaprezentowałem, zaszły tysiące różnych zmian prawnych, e, okoliczności innych, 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 no to przecież nie można tkwić w tej samej decyzji. Więc generalnie co do zasady zgadzam się, że to, co dotyczy prezentacji decyzji, bronienia jej, to należy tego dotrzymać. I teraz mówiąc krótko, pani, zgadzam się z, z panią w stu procentach, że, że człowiek jest najważniejszy.
A swoje zrobimy i postanowimy.
Ale tak, pytałem i pani to odpowiedziała.
Dobrze. Czas, czas tutaj już nas goni pomalutku. Ja bym prosił, podziękował panu senatorowi i
O, dziękuję bardzo państwu.
Ale ja nie miałam ostatnie, ja jeszcze ostatnie pytanie chciałam zadać do pana przewodniczącego.
bym poprosił panią wójt, żeby się... Ja, wie pani co?
Już nie będę ruszać tych problemów, które są na Żokandzie, tylko od, odrębny temat. Przecież tutaj jest kanał przelotowy ptaków, jest ptak pod ścisłą ochroną, w ogóle ptaki są wcześniej chronione, kulik wielki. Jak się właśnie tutaj mają ekolodzy do tego i żeby to właśnie, przecież jak będą wiatraki postawione, to będzie tutaj całe zaburzenie znów całej przyrody. Czy tutaj jest pozwolenie od tej strony właśnie? Nie wiem, bo jestem niezorientowana. Chciałabym właśnie na ten temat też uzyskać informację.
E, jeszcze raz chcę powiedzieć,
Tak, kulik wielki, rzadko występujący ptak w Polsce.
no nie, nie jestem fachowcem od Kulika Wielkiego, ale powiem, okej, ale e, powiem generalną zasadę do tego, o czym państwo tutaj mówicie.
Tak, i na naszych terenach występuje, bo rozmawiałam z ornitologiem.
Cokolwiek się buduje, a w tym również i wiatraki, musi być uwzględniony to, o czym pokazy-, to, co pokazywał pan doktor Górski, uwzględniony element ludzi, ptaków, fauny, flory. I to jest rzecz dla mnie fundamentalna. I teraz możemy się spierać, czy wiatraki w ogóle w tym terenie, bo jest to teren głównego ciągu ptaków, może być czy nie.
Tak jest, tak.
No to ja, jeżeli ma to służyć temu, że my zniszczymy, e, nie wiem, ciąg ptaków, e, który akurat w tym momencie się e, porusza, to sam stanę na czele komitetu protestacyjnego.
Można, można.
Ale znam doświadczenia ekologów e, z budowy mostu. Jak państwo śledziliście, to wiecie, że most w ogóle nie powinien powstać, bo jest strasznie nieekologiczny i niszczy faunę i florę generalnie od ptaków poprzez minogi i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym trzeba gdzieś ten środek wybierać. Ja nie jestem nawiedzonym człowiekiem, który nie widzi potrzeby ochrony środowiska, ochrony przyrody, e, zdrowia ludzkiego. Absolutnie nie.
Absolutnie nie. Natomiast również jestem zwolennikiem powstawania źródeł energii w Polsce, bo Polsce jest ten element bardzo potrzebny.
No i zakończymy tym stwierdzeniem. Dziękuję bardzo, podziękujemy panu senatorowi. Teraz pan Górski chciał tutaj dwie minuty jakieś sprostowanie.
Ja tylko małe wyjaśnienie, bo tutaj tak może to nie powiedziałem tego w sposób jednoznaczny. Ja mówiąc o tych normach odległości, nie mówiłem o normach urzędowych, które są wytyczne, tylko mówiłem o rekomendacjach wynikających z publikacji zdrowotnych. Czyli jeżeli dane badanie określało tą szkodliwość tam siłowni wiatrowych i mówiło, że do tysiąca sześciuset metrów stwierdzono takie i takie zachorowanie, to potem rekomendowali jako wnioski wynikające z tego opracowania, że nie należy ich zdaniem, zdaniem oczywiście tych autorów budować. I teraz to była prosta zależność. Te prace wychodziły z takich państw jak właśnie Nowa Zelandia, Szwecja, Holandia, Niemcy, Stany Zjednoczone. I głównie dotyczyły, wykorzystywane były przez tak zwane panele doradzające gremiom samorządowym. No nie wiem, stan Massachusetts, to nie wiem, czy to jest stan, jednostka samorządowa, czy, czy, czy to trochę inna struktura, nie jestem specjalistą od tych rzeczy, ale generalnie to najbardziej widoczne było w takim opracowaniu, które w stanie Massachusetts, który generalnie był krainą wolną od wiatraków, nie wiem, czy nadal jest, bo rekomendacja była generalnie dopuszczająca budowę tych siłowni. Powołał taki panel ekspertów i oprac skorzystano z tych licznych prac oczywiście. I tam właśnie podano te odległości, że z tych opracowaniach, z których panel tych ekspertów korzystał, podaje się takie rekomendacje sytuowania elektrowni wiatrowych, żeby zachować odległości od siedzib ludzkich i siedzib, w których przebywają zwierzęta, bo tam również zwierzęta ma się mieć na uwadze. I chciałbym jeszcze tylko od siebie powiedzieć, pewnie jak tutaj jesteśmy na sali, nikt z nas nie jest przeciwnikiem e, taniej energii, czystej energii i również pewnie nikt z nas nie jest przeciwnikiem siłowni wiatrowych, bo pewnie, że jeśli one są zlokalizowane w sposób niekolidujący z naszym komfortem życia, z naszym e, miejscem zamieszkania, to oczywiście niech powstają, budujmy je i tylko zwróćmy uwagę, że budujemy je po to, żeby ludziom żyło się lepiej, również tym, którzy mieszkają obok tych wiatrowni, żeby oni mieli to czyste środowisko. I nie ulegajmy tak bardzo różnego rodzaju głosom lobbystów wynajmowanych przez korporacje dysponujące wielkimi pieniędzmi, bo o tym, co mówiłeś, że są również profesorowie i inne autorytety, które się wypowiadają, że te wiatraki to ludziom zdrowia dodają. To też takie jedno opracowanie było, z którego wynikało, że w populacji ludzi, którzy żyją wokół wiatraka, zniknęło zjawisko migreny, które normalnie jest w populacji na poziomie osiem procent, a w sąsiedztwie wiatraka według jednego pana profesora było dwa procent. No cud, cud. Okazuje się, że wiatrak ma zbawienne zdrowotne wpływy na, na ich z krzewienia. Więc to nie jest tak. Ci lobbyści, którzy właśnie poszukują, z jednej strony pełnią bardzo pożyteczną rolę, no bo generalnie umożliwiają inwestycje, które nam służą, ale oni idą często na skróty i lekceważą nasze takie lokalne tutaj elementarne potrzeby i próbują wymuszać budowę tych ferm wiatrowych w miejscach naprawdę dla nich dogodnych, ale na pewno nie dla ludzi, którzy mieszkają w pobliżu.
Dziękujemy. Jeszcze dwie minuty dla pana Waldemara Pateńskiego, coś chciał uzupełnić, także naprawdę proszę, proszę krótko.
Ja chciałem się odnieść do słów pana senatora i tutaj w części już odpowiedział to pan doktor. Rzeczywiście zdarzają się takie przypadki. Osobiście byłem świadkiem, jak jeden z prelegentów mówił, że jego żona zaszła w ciążę pod wiatrakiem, w związku z powyższym ma to wpływ na prokreację. Też tak było. Proszę Państwa, prawda jest też, prawda jest taka, pan, pan senator przedstawiał tutaj dane rzeczywiste. Tak jest. Tylko to, że kilkadziesiąt tysięcy ludzi z całej Europy przyjechało do Berlina w zeszłym roku i protestowało pod Bramą Brandenburską, to tego faktu nie pokazała w Polsce żadna, żadna telewizja. Żadna. Dlatego, że to jest nie, politycznie niepoprawne, bo to działa, bo to Ciemnogród tam przyjechał. Go tam nie ma Radia Maryja w, we Francji, w Niemczech, w Hiszpanii. Tu tylko, tylko tu jest. W związku z powyższym to nie jest tak, panie, panie senatorze, że ludzie nie protestują. Protestują na całym świecie, a w Polsce nawet stwierdzili to przedstawiciele władzy państwowej. Minister Korolec, minister, premier Piechociński, wcześniej Pawlak widzą, że w energetyce, tam gdzie energetyka wiatrowa, tam lawinowo wzrastają konflikty społeczne, które w wielu gminach spowodowały referenda i odwołanie władz samorządowych. Proszę Państwa, ja Państwu powiem jeszcze jedną rzecz. Mówi Pan o odpowiedzialności polskich instytucji państwowych. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, bo ja akurat jestem na Warmińsko-Mazurskim, prawda? Na panelu dyskusyjnym wobec marszałka i innych ludzi, oni mówią, że wiatraki nie szkodzą. Marszałek się pyta, na jakich materiałach Państwo się opierali? Jak Państwo żeście to zbadali? Okazuje się, że no, panie, panie marszałku, no my nie mamy instrumentu.